Hej, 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 wszystkim serdecznie na kanale Szeregowy Wujo. Na wstępie opowiem wszystko wiemy, wiecie co macie robić, więc przestanę mówić. Zapraszam na DC, też przestanę mówić, bo za dużo już tego mówię. Przypominam, że wszystkie te fakty, nie fakty to z gry komputerowej, wiadomo. Zastanawiałem się, o czym mówić i nawet do tej chwili nie wiem, co mu powiedzieć w dzisiejszym odcinku środowym. Ale tak przyszło mi do mówić, bo na live'ie ostatnio rozmawialiśmy i doszliśmy do wniosku chyba w tamtym miesiącu, znaczy w tamtym tygodniu. Rozmawiał ze mną niby przyszły oficer, niby sprawa. I trochę sobie porozmawialiśmy dosyć długo, półtorej godziny czy tam ileś. Kilka rzeczy wyjaśniłem i chciałem się z wami chyba podzielić tymi informacjami. Bo nie wszyscy oglądają live, gdzie naprawdę więcej można się dowiedzieć i konkretniej na temat jakichś rzeczy. I porozmawiamy dzisiaj sobie o czasie pracy, bo niektórzy sobie myślą, dużo osób myśli, że tak naprawdę czas pracy jest 8 godzin, od 7 załóżmy do 15:30, załóżmy piątki skrócone lub ewentualnie od 7:30 każdego dnia do 15:30, ale to już jest inny tryb pracy. Niektórzy sobie myślą, że będą przychodzić na 8 godzin szczęśliwi, mili, sympatycznie i po 8 godzinach, czy tam po iluś, i każdego dnia będą do domu. Pamiętajcie, że to nie jest tak, że każdy, czy to jest oficer, czy to jest podoficer, czy to jest szeregowy. Jest tak, że macie swoje obowiązki. I jest takie coś jak praca dla narodu, służba dla narodu. Możesz być w robocie od 7 do 22 i nikt ci za to nie zapłaci nadgodzin, bo nie ma w naszych stanowiskach czegoś, co się nazywa nadgodziny płatne. Myślałem, że leci. Nie ma takiego czegoś. Robicie dla narodu. Czasami ewentualnie jak wam dowódca wasz lub przełożony, czy dowódca jednostki na wyspie powie, że są nadgodziny. Na przykład zostajesz dłużej, bo masz tylko coś do zrobienia, a twój dowódca ci powie, no ale nikt ci nie kazał. Miałeś siedzieć tylko do 15, a nie do 18 robić jakieś tam dokumenty. Robiłeś to w własnym zakresie, bo się nie wyrabiasz. Nie wiem, składasz silnik załóżmy, czy coś. A na przykład zostajesz przez cały dzień targany, na przykład, nie wiem, na zbiórki, bo trzeba kompanię honorowo zrobić. I się okazuje, że nie zrobiłeś tego, bo na przykład na czwartek ma być to już zrobione. I siedzisz po godzinach.
Na twój proszka jest, że siedzisz na godzinę, to twój problem jest. I tak ludzie będą tłumaczyć. To nie jest tak, że za każdym razem, nie wiem, nadgodziny będziesz miał, tak? W teorii godzina za godzina za godzinę. Lub ewentualnie przechodzisz na godzinę 8 godzin. A to wszystko zależy już od przełożonych. Jeżeli myślicie, że będziecie robić tylko w własnym zakresie 8 godzin do 15:30, po 15:30 do domu, zapomnijcie, pamiętajcie, ćwiczenia są, manewry. Zależy jeszcze, pamiętajcie, gdzie służycie. Tak? Bo na przykład nie ma manewrów, na przykład, nie wiem, marynarce wojennej. Nie ma poligonów. Są oczywiście poligony za chwilę, ale to są ćwiczenia. I na przykład, jeżeli bierzecie udział w ćwiczeniach, według ustawy nie przysługuje wam nadgodziny. To jest dobry głos dobrej woli przełożonych. Oczywiście są oczywiście przepisy, gdzie przysługuje, gdzie nie przysługuje nadgodziny. Ustawy, że podczas ćwiczeń, manewrów nie przysługuje wam nadgodzina. Robisz to na rzeczy, na przykład jak pracujesz od 7 do godziny, nie wiem, 3 dni, czyli od poniedziałku do czwartku, to ma na przykład na rzecz narodu to się nazywa, tak? Bo są ćwiczenia, bo są manewry. I są w ustawie wypisane, to nie jest tak. Nie wiem, zieloni na przykład mają poligony, w znaczeniu wiecie, do lasu jedą pod namioty i spędzają tam. Oni też nie mają za to nadgodzin. Tak, ja też mi wyskoczę, tak, ale mają, kurczę, za to dodatkowo szkodliwe. Dodatek się nazywa. Poligonowy. Ale nie wszyscy mają, ale tak też mi powie, ale tak ustawa mówi, że tak mówi być. Nie. I co? I żołnierz będzie się kłócił z ustawą? To nie jest trochę tak, jak wy wszyscy myślicie i dużo dostaje odpowiedzi na live'ach, dostaje jakieś tam rozmowy, wiadomości czy zapytania na temat jak tam, do 15 i do domu? Ja już nie mówię tutaj o, że trzeba jakaś służba jest, warty. Pamiętajcie, nawet oficerowie mają warty, tym bardziej podobne. Bo jest na przykład dowódcą warty. I to jest służba. Potem tak samo. Rozprowadzający jest. Ale to wszystko zależy, na jakiej wyspę traficie. To można rozmawiać na nadgodzinach i nadgodzinach bardzo dużo, miło i sympatycznie. Jak to powiedziałem, ćwiczenia, poligony, nie wiem. Ja nieraz na przykład przez 4 lata spędziłem po 400 godzin. To się śmiał ze mnie, ale to jest niemożliwe. Ile powinieneś mieć nadgodzin? Albo ile, jakie pensje podwyższono? Nie. Dlatego mamy pensję z góry, rząd, bo czy się zgadzamy na godzinę w miesiącu, czy na 800 godzin w miesiącu, to nikogo nie interesuje.
I też musicie to zaakceptować. I nie ma nadgodzin, czy dodatkowa pensja. I tym słodkim akcentem ponownie, bo już drugi raz omawiam ten temat, powinno być razy dwa, bo już kiedyś to omawiałem ten temat, czas pracy na wyspie. I tym słodkim akcentem zapraszam na DC, zapraszam na ankietę, trzeba wypełnić, żeby zostać pełnoprawnym członkiem DC. Dużo osób nie chciało, weszło, ucieszyło się, że faktycznie fajny kanał. Zapraszam na live'y, tam więcej informacji jest, bardziej konkretniej, bo tu mnie czas leci. Tak? Nie mam czasu, bo muszę się wyrobić w ciągu 12-15 minut. Bo kto będzie chciał oglądać godzinowe live'y, odcinki? Krótka, zwięzła wiadomość z mojej strony. I dziękuję wam, że wysłaliście tak do końca tak długo. Pamiętamy komentarzik, nie hashtag coś tam, tylko napisz, jak wy myślicie o tym czasie pracy. Dziękuję, trzymajcie się, hej hej.